Leżąc na plecach, zamknij oczy, poczuj, że oddajesz ciężar łopatek ziemi i połóż prawą rękę za głową, miękko, wygodnie, z luźnym łokciem i zacznij delikatnie odpychać prawą stopą podłogę. Odpychasz, puszczasz. Odpychasz, puszczasz. Poczuj, jak otwierają się delikatnie Twoje prawe żebra, jak się mobilizuje prawa pacha, jak pompują się węzły chłonne pod Twoją prawą pachą i rozbujaj się jeszcze bardziej, unosząc delikatnie poprzez to odpychanie stopy prawe biodro w górę, a lewe kolano opuszczasz i wracasz z powrotem do swojej pozycji miednicy. Na zmianę. Raz odpychasz stopą prawą podłogę i unosisz prawe biodro, opuszczając lewe kolano na lewo, otwierając pachwiny i wracasz. I pokołysz się tak, pokołysz się tak, otwierając prawe żebra, prawą taśmę boczną, mięsień nad prawą piersią, obszar prawego barku, pokołysz się tak. Oddychaj. Jeżeli masz pojemność, żeby zgrać to z oddechem, unosisz prawe biodro, prawą miednicę na wydechu. Wdech napełnia cię ciało, napełnia powietrzem. Wracasz do pozycji wyjściowej. Wydech, unosisz prawe biodro, otwierasz prawe żebra, wdech, wracasz. Wydech, unosisz prawe biodro, opuszczając lewe kolano. Wdech napełnia cię, wracasz. Wydech jest jak naciskanie miecha, wyciskanie z ciebie powietrza. Wdech cię napełnia. I zatrzymaj ten ruch. Połóż rękę prawą z powrotem wzdłuż ciała i zrób ten ruch po drugiej stronie.